Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Co Nowego, czyli nasza coczwartkowa seria, w której informuję was o zniżkach, premiach i ogólnie tym, co aktualnie dzieje się w GTA Online. Więc łapka w górę, subik, te sprawy, a my teraz zaczynamy. Na podium znajduje się Paragon R, wersja opancerzona, czyli pojazd, którego normalnie nie da się kupić, a teraz kurde jest na kole fortuny do wykręcenia. Inny sposób na zdobycie go to oczywiście zdobycie go za pomocą misji w Penthouse. Robicie wszystkie jako host i macie ten pojazd za friko do odebrania. Dobra, a teraz przechodzimy sobie do premii i teraz musimy się przełączyć na PC-ta na szybkości. Okej, pięknie nam się online wczytał i zanim przejdziemy sobie do premii, bo właściwie muszę wam tą premię pokazać na PC-cie, to jeszcze zapomniałem wam wspomnieć o tym, oczywiście, że jest nowy pojazd. Jak ktoś oglądał wczorajszy materiał, pewnie wie, jaki to pojazd może być. I tu was nie zaskoczę, jeżeli powiem, że jest to po prostu Squaddy, czyli pojazd z bardzo fajnym tuningiem, polecam jak najbardziej. A teraz sobie lecimy na szybkości do naszego komputerka, ponieważ tam jest premia, która dotyczy napadu na Cayo Perico, tak jest. Zaraz wam wytłumaczę dokładnie, o co chodzi, ale najpierw zarejestruję się jako właśnie prezes, proszę bardzo. I zobaczcie, że tutaj mamy premię na kurde napad na Cayo Perico. 50% więcej hajsu za główny łup. Zobaczcie, że Tequila normalnie 900 tysięcy około, a teraz 1 500 000 prawie. 1 500 000. Do tego dostajecie także więcej hajsu, jeżeli chodzi o safe. Tak jest. Safe, który macie w biurze tego całego El Rubio, też daje wam 50% więcej hajsu. Do tego, jeżeli robicie sobie ten napad, to nie płacicie nic. Nic za przygotowanie. Więc to jest fajna sprawa, jak najbardziej, bo tam chyba kosztuje to 20 tysięcy, teraz po prostu płacicie 0, dokładnie. No i teraz przejdźmy sobie do reszty zniżek, więc odpalamy sobie internety i wchodzimy do Warstocka. I tutaj kosatka jest tańsza. Jeżeli chodzi o samą kosatkę, do tego stacje sonarowe, rakiety, warsztat zbrojeniowy, pojazdy w studni też są tańsze. Czyli macie, no kurde, a może pojazdy w studni nie są tańsze? Na pewno kosatka jest tańsza, stacja sonarowa też, rakiety kierowane, warsztat zbrojeniowy. A jeżeli chodzi o pojazdy w studni, chyba też. Jeżeli tak, no to kupujcie Sparrowa. Jeżeli nie ma zniżki, kupujcie Sparrowa. To jest podstawa. Sparrow i kosatka. Te dwie rzeczy wam są potrzebne. Jeżeli ktoś jeszcze chce sobie bardziej ulepszyć kosatkę, to niech sobie wsadzi tam Toreadora, który też jest tańszy. Proszę bardzo. Normalnie 3 miliony 600, teraz 2 miliony 700. Jak najbardziej polecam. Nieskończone rakiety, duża wytrzymałość, boost, pod wodą, na ziemi. Mega. Do tego jeszcze jest Stromberg. Akurat teraz Stromberga się kompletnie nie opłaca, dlatego że no jest Toreador, znany też jako Stromberg MK2. Więc polecam wam jak najbardziej.
I jeżeli ktoś jeszcze chce jakiś inny pojazd sobie do swojej kolekcji dostawić, to jest Entity XXR tańsze, proszę bardzo. Ale akurat tego pojazdu wam za bardzo nie polecam, szczerze powiedziawszy. Więc okej, to tyle, jeżeli chodzi... A, ogólnie ten pojazd, zobaczcie, że oszukuje, bo to przyczepność się za maxa to jest żart. To jest nieprawda. On się aż tak bardzo drogi nie trzyma. No, więc tyle, jeżeli chodzi o zniżki, ale jeszcze zapomniałem wam powiedzieć o jednej premii, więc sobie teraz szybko do niej przejdziemy. Chodzi mi tutaj o akcje, rozegraj akcje stworzone przez Rockstar, wyścigi kaskaderskie i tutaj są wyścigi Easy Classic, potrójna premia. Akurat jeżeli ktoś potrzebuje hajsu albo expa, a tym bardziej expa, to polecam, dlatego że za pierwsze miejsce na wyścigu, gdzie jest 30 osób i ten wyścig jest w miarę długi, dostajecie 30 tysięcy expa. To jest dużo tysięcy expa około. Dobra, więc teraz sobie jeszcze wyjdziemy na szybkość na dwór, żeby wam zaprezentować, no kurde, aktywności, które są na mapie w tym tygodniu dostępne. Mówimy tutaj oczywiście o próbach czasowych, więc pierwsza z nich znajduje się tutaj, w tym oto miejscu. Spoko. Ona jest długa strasznie, 3 minuty. Jest jeszcze próba RC Bandito w tym miejscu. Za jedną i drugą dostajecie 100 tysięcy, a ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć, elo!